Witam, kochani, dzień dobry. Dotarłam <laughs> do Cancun, także tutaj taki podgląd, jak dzisiaj wygląda poranek i jak to będzie wyglądało, słuchajcie, w lutym. Także dla tych, którzy jeszcze się nie zdecydowali, są nadal jeszcze mamy bilety do Cancun na luty 2024 roku. Dla tych, którzy dopiero teraz słyszą tą wiadomość, organizuję polską grupę na wyjazd na zaawansowane warsztaty z dr Joe do Cancun w lutym 2024. Dokładne daty to 26 luty do 3 marca. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam i zapraszam do kontaktu e-mailowego. Piszcie na teampolska@drjoedispenza.com.pl, teampolska@drjoedispenza.com.pl i wtedy będę mogła podzielić się z Wami dodatkowymi informacjami, jak zarejestrować się, jak zabukować hotel, jak tutaj dotrzeć. Także pozdrawiam, ściskam mocno i do zobaczenia.